Witamy w naszym podcaście.
Wszystko nic o podcast.
Tutaj Jagoda i gościnnie Zosia.
I Zosia.
Podlinkuję jej Instagrama w opisie, jak chcesz.
Tak, poproszę.
Dzisiaj pogadamy głównie o stylu goblincore, chociaż i tak zmienimy milion razy temat, ale przechodzimy do rzeczy. Dobra, to yy, tak. Goblincore to jest styl oparty na tej brzydszej, w cudzysłowie, stronie natury, czyli mech, błoto, grzyby, szczury, żaby, jakieś robaczki, pająki.
Po prostu jakieś y, rzeczy, które tak y, niektórych ludzi w jakiś sposób czasem odrażają, na przykład niektórzy się boją szczury, a dla innych ludzi jest to takie super i pasjon...
A dla nas to są super. Mów bardziej do mikrofonu.
i takie pasjonujące rzeczy.
A chciałam przerwać tylko, że nasz podcast y, będzie y, no, <laughs> duży, na duży, bardzo różne tematy. Czasem ja będę nagrywać tylko, a czasem wspólnie, więc y, proszę zostawcie łapkę w górę, jak się wam spodoba i subskrypcję. Więc kontynuujmy. E, ogólnie mało jest na YouTubie takich e, o goblincore typowo, też może w wideo wam dam różne zdjęcia ubrań, jakie możecie zakładać e, w tym stylu. Ogólnie ziemiste kolory, e, brązy, ciemne zielenie. No jasne zielenie też mogą być, ale w mniejszych ilościach.
Tak, muszą być dobrze skomponowane i wystylizowane.
Tak, akurat ja raz miałam taką jasną koszulę, to ją dałam na ciemny y, top i do tego ciemne spodnie, więc to fajnie.
Mhm.
Dużo naszyjników, jakieś z żywicy, minerały, a takie z żywicy, gdzie są różne zatopione y, właśnie grzyby, różne paprocie i tak dalej i tak dalej. Więc takie.
No może zadam ci pytanie, tak żeby było bardziej profesjonalnie.
No właśnie, dokładnie.
Em, jakie są takie największe trudności w ubieraniu się w takim stylu i dlaczego akurat taki styl, a nie inny?
Jedną z trudności to jest czasem znalezienie fajnych ubrań i dodatków.
Szczególnie w sieciówkach.
Tak, y, można szukać w lumpeksach, na Vinted polecam, albo w, na Etsy, ale ogólnie w sieciówkach się tak nie znajdzie. Aż albo trzeba przeszperać mega. Do...
Tak, czasem się znajdą jakieś pojedyncze rzeczy, ale często jak już jest, to są słabej jakości.
Ale pamiętajcie, nie kupujcie na Sheinach i tak dalej.
Nie kupujcie na Shein, Naprawdę.
I na Temu, bo nie, obejrzyjcie sobie filmiki o tych rzeczach po prostu.
Na przykład prostracji możemy na przykład podlinkować.
Albo, y,
Jest dużo takich informacyjnych filmików na ten temat. Po prostu ubrania są robione w strasznych, straszna jakość po prostu.
albo typoż różnych warunkach, poliester. Ale dobra, to nie jest filmik o Sheinie i innych y, ultra fast, fast fashion, tylko o goblin core.
Ultra fast fashion.
Więc ogólnie polecam y, ubierać się właśnie tak z lumpów, z vintage i albo uszyć samemu, zrobić na szydełku, na drutach. Ja teraz robię sweter taki mega goblincore'owy, zrobię y, może shortsa jak skończę już jakiegoś, czy coś, więc y, ten. Y, ogólnie też dużo bransoletek, właśnie dużo biżuterii, e,
Różne takie naturalne motywy, grzyby, jakieś zwierzątka takie jak żaby.
z, z makramy, bransoletki, naszyjniki i bardzo e, dobrą inspiracją jest Pinterest albo na przykład na Instagramie taki typoż Mossy Socks, też mogę podlinkować i e, właśnie super outfity robi. I jeszcze podlinkujemy wam e, takie właśnie fajne inspiracje.
Albo nawet naszą tablicę na Pinterestie może, zobaczymy, zobaczymy.
Mo- dokładnie.
E, ogólnie chyba w, jeśli będziemy wspominać o kimś konkretnym, to postaramy się to zamieścić w opisie.
Tak, dokładnie.
Em, jeszcze wracając do tych e, trudności. To jest e, taką najgorszą rzeczą w różnych stylach, to myślę, że fakt, że ludzie na wszystko mówią emo i to jeszcze jako coś my...
To jest straszne.
To, to, to jest po prostu przykre. Nie obrażam emosów, nie obrażam emosów, ale to jest...
Ja też nie, to jest ten, ale to jest zupełnie coś innego. To jest...
To jest zupełnie co innego, a ludzie to jeszcze traktują jako taki naj, największy insult, jaki można komuś powiedzieć, co jest takie przykre po prostu.
No i ludzie uważają, że każdy styl, który ma ciemniejsze kolory, choć trochę, to jest emo, to jest straszne, więc proszę, uświadamiajmy ludzi o tym, że nie istnieje tylko styl emo, a i inny, więc proszę was.
Jak ktoś się ubiera po swojemu, to nie znaczy, że jest emo. Może być emo, ale nie każdy jest emo, naprawdę. Ile razy powiedziałyśmy już słowo emo?
I poza tym, nie wiem, jeśli komuś się chce, to liczcie i daj, napiszcie. I emo to też subkultura, to jest temat na inny odcinek, ale myślę, że goblin core to też, bo właśnie naszym stylem bycia to jest tak ze wszystkiego, co takie obrzydliwe robienie czegoś niesamowitego w naturze i ogólnie jak już się wchodzi w ten styl, to wszystko i ma się pokój w tym i się żyje tym stylem. To nie jest tylko estetyka, tak jak wszyscy mówią, tylko styl bycia.
W jakiś sposób tak. I em, Też myślę, że taki, w sensie zwykle u mnie przynajmniej zaczęło się od ubioru, a potem tak, żeby robiłam różne rzeczy, żeby pasowały do mojej estetyki i po prostu mi się spodobały, więc jest to w jakiś sposób też styl bycia i w ogóle.
A u mnie to było na odwrót. Najpierw byłam tym stylem bycia, częściej chodziłam do lasu, teraz ogólnie to zimno <laughs> strasznie, bo zima, więc teraz jakoś nie chodzę. Ale już od zawsze miałam taki goblinowy styl bycia, tylko nie miałam takiego pokoju i ogólnie dopiero zaczęłam się interesować, no nie cały rok interesuję się tym stylem, ale najgorsze są początki, gdy twoja, nie masz w szafie ciuchów takich.
Jezu.
Ja na początku
Tak, i niczego nie da się wystylizować w ogóle. Teraz nawet jak się ma jakiś item, który niekoniecznie sam w sobie jest goblinkorowy, da się coś z tego zrobić, da się coś.
to z ciuchami ja mam, no i teraz nie trzeba totalnie jakoś to wybierać o, y, tych outfitów, bo same się tworzą.
Tak, nawet cokolwiek. e, Ja ostatnio wyjęłam po prostu jakieś dwie rzeczy z szafy, e, dodałam jak- parę naszyjników i jakoś wyszło, więc
Dokładnie. O, a a propos biżuterii, to naszyjniki, klucze y, z kluczami to też jest must have, nie mam niestety.
mm,
Ty miałaś.
ja chcę sobie zrobić jeszcze, bo chyba e, gdzieś w domu mam taki nie, mm, nieużywany jakiś kluczyk, taki do jakiejś szafki był, coś takiego.
Ja mam taki, ale złoty chyba.
Mm, ja też bym wolała.
Ale też, ła- ale antyczne złoto.
Też ładny, może być. Tak, tak.
Ogólnie też pierścionki noście dużo.
Dużo, dużo, naprawdę.
Chociaż ja mam mało pierścionków, ale też może jeszcze jakieś pytanie zadać?
Ja miałam dwa, ale mi się... Em, no to dobrze, to co jest em, jakąś taką rzeczą, którą na przykład ludzie patrząc na goblincore jako tylko i wyłącznie estetyka, uznają, że nie są goblinkorowe, a są po prostu fajnymi rzeczami, które się robi. I, nie, i sam fakt, że e, jeszcze chciałam dodać, że sam fakt, że em, żyjemy w świecie i nie wszystko będzie w jakiejś naszej estetyce, to tak po prostu nie działa. Niestety, ale nie wszystko, co robimy, musi być estetyczne i to też mm, trzeba uznawać za normalne, bo te nie da się po prostu.
No nie. Nie da się tak. No ogólnie myślę, że też trochę do goblincore takim zajęciem to szydełkowanie i różny journaling, scrapbooking, jakieś takie, ale nie trzeba tak aż, żeby te, żeby się zmuszać do robienia tych rzeczy, bo to jest goblincore takich ludzi w ogóle nie czaję.
Też, też. Tak.
To jest głupie, że ktoś robi coś albo bo jest trendy, coś, ta rzecz.
Mm, to jest przykre.
No, no to było z szydełkowaniem albo na y, czarownicę jest raz i na witchcraft.
Tak. Mm, tak, i ludzie po prostu robią coś jako trend, a nie wiedzą, y, co to w ogóle znaczy i jak to działa i jakie to ma czasem konsekwencje jeszcze co do witchcraftu.
To jest straszne. No, jakby y, zeszliśmy z tematu, ale to oczywiste, bo
To jest wszystko nieco podcast. Ten podcast został stworzony do posiadania jednego tematu, a potem schodzenia z niego na inny.
dokładnie.
Ym, bo wydaje mi się, że przynajmniej dla mnie słuchanie czegoś przez pół godziny na tak bardzo stricte jeden temat, w ogóle nie odbiegając od tematu, chyba że jest to kryminatorium.
Właśnie.
Polecamy Marcina Myszkę.
Dokładnie.
Marcin Myszka, sponsor us!
Dokładnie. Jeżeli y, będziemy miały więcej subskrybentów, followersów, to my chcemy cię reklamować. Oznaczymy cię, jakoś zahashtagujemy, żebyś ty to zobaczył.
Rób, rób nam tytuły, to, to jest po prostu cudowne, jakby Kryminatorium to jest moja obsesja w tym momencie, ale przez, przez to, że mam Family Linka, nie lubię Family Linka.
I Star Story.
Jeśli słucha tego jakiś dorosły, nie zakładajcie dzieciom Family Linka.
Dokładnie. Ja nie mam y, na szczęście.
To jest przykre, to jest straszne. I przez to nie, jest, nie jestem na bieżąco z Kryminatorium, bo zwykle do snu słucham. I tak.
Dobra, y, y, chciałam jeszcze powiedzieć, że właśnie często ludzie nie rozumieją tego stylu goblin core. Właśnie uważają to za emo albo ten. Ja w ogóle w tym roku przeszłam straszną zmianę stylu. Ścięłam włosy, totalnie miałam włosy takie, co mi do ponad połowy pleców chyba sięgały i ścięłam je do ramion, mniej niż do ramion i mam wolfcata takiego z dłuższymi pasmami. I no, y, więc ludzie często mówili, że po co ścinałaś włosy, ale y, czemu okularów nie nosisz, ale ja wolę siebie bez okularów z krótkimi włosami.
Było lepiej i w ogóle, ale...
Jedna typiara powiedziała z klasy, że wyglądałam tak dziewczęco. Właśnie, dziewczęco, ja wolę bardziej kobieco, albo niekoniecznie. Jezu, ale no tak dorośle wyglądałam, no, no jak dziecko, no. Umówmy się i ogólnie ja kiedyś ubierałam się tak strasznie, ale cieszę się, że zmieniłam styl.
Um, jeszcze ja chciałam dodać, bo właśnie um, tutaj został poruszony temat um, czyichś opinii.
Nie przejmujcie się nią.
Ja, nie przejmujcie się nią, to jest najwie- najgorsza rzecz, jaką możecie sobie zrobić.
Nie Miecie mieć to w czterech lit- macie mieć to w czterech literach.
Najgorszą rzeczą, którą...
Ja to mam w czterech literach i mnie nie obchodzi, co ktoś sobie pomyśli.
Tak.
Czy założę buty z imitowanym mchem, czy założę jakiś mega oversize'owy sweter. Nie obchodzi mnie opinia innych. Mnie wa- wali mnie to, szczerze mówiąc.
Y, Ja przez długi czas, w sumie jakoś tak od zawsze nie za bardzo się nią przejmowałam, na- nawet jeśli trochę w środku.
Ja bałam się z tym, jak włosy ścięłam, no opinii innej, ale jednak później nie, nie zbytnio tą opinią się nie kierowałam i nie kieruję, bo gdybym się kierowała opinią innych, to bym się ubierała na różowo dalej, więc
Tak. <laughs> Nie hejtujemy koloru różowego. Niektórzy
oczywiście nie, nie hejtujemy ludzi ubierających się w kawaii, pastel goth i innych tego typu koket, tylko mu, my nie lubimy zbytnio tego koloru, chyba że są różowe słuchawki, to
cokolwiek. Tak, w sensie mi po prostu nie pasuje. Tak, różowe słuchawki albo, albo jakieś takie, albo jakieś takie dziwne dodatki, takie w sensie jest się całkowicie tak na goblin core i wygląda się, jakby się przed chwilą wyszło z lasu.
nauszniki i minerały różowe na przykład.
Tak. Em, i ma się jakiś taki jeden dodatek, taki, który całkowicie wszystko przełamuje, to, to też jest takie fajne w sumie dla mnie.
No,
Czasem może wyglądać idiotycznie, jak się to źle zrobi, ale, ale jest dobre.
ale jeśli się dobrze zrobi, to super.
Prawie wszystko, jak się dobrze zrobi, to może być dobre.
A, a ogólnie jeszcze do Goblincore chciałam więcej o tym ubiorze powiedzieć, bo dużo o stylu być. E, ogólnie oversize'owe dużo, trochę właśnie zakrywamy swoją sylwetkę, koszule różne, kardigany właśnie w kolorach takich goblinkorowych, kurtki z łatkami na, mm, jakimiś na łokciach, gdziekolwiek, albo swetry patchworkowe, e, właśnie, albo zamszowe jakieś rzeczy.
Tak, właśnie takie różne ym, połatane rzeczy. Mhm.
Ma- z butów to martensy, konwersy, New Rock i też no New Rock,
Chociaż one są strasznie drogie. Ale takie na przykład, no,
albo trapy, takie górskie trapery, tak bardzo oddają vibe goblincore, a przy okazji nie zabijesz się na śliskim lodzie, tak jak ja co chwilę prawie <laughs> się zabijam.
mhm, tak, y, można też kupić jakieś. Tak, tak, tak.
Prawie.
<laughs>
Dobra, yy, kontynuując,
Była mała przerwa, powiedzmy, techniczna.
no przepraszamy za to, ale y, już kontynuujemy.
Mamy ze sobą bardzo dobrą zupkę dyniową. Pozdrawiam mamę Jagody.
Dokładnie. Ja też pozdrawiam. <laughs>
Em, Właśnie, e, wracając do opinii innych i ścinania włosów, bo właśnie do tego chciałam nawiązać. E, Około w czwartej klasie jakoś tak obcięłam się bardzo krótko do uszu, mm, w porównaniu do tego, co wcześniej miałam. I e, spotkałam się z różnymi opiniami na ten temat. Wtedy mnie to za bardzo nie obchodziło, chociaż miałam śmieszną sytuację, że e, byłam w kolejce do damskiej toalety i em, jakaś pani mnie zaczepiła i powiedziała: chłopczyku, ale męska jest wolna. I ja miałam takie, przepraszam?
Em, jakaś pani w kolejce potem jej zwróciła uwagę, że ale to jest dziewczynka. Em, także jakoś z tego cała wyszłam. E, ale potem w sumie mm, zaczęłam zapuszczać włosy, tak o, ale teraz chciałam je...
Przepraszamy za dźwięki w tle.
Em, te, teraz chciałam z powrotem je obciąć i to zrobiłam, ale tym razem miałam przez dłuższy czas blokadę, że będzie się działo to samo i dostałam parę opinii, że jestem łysa i wyglądam jak chłop, chociaż nie jestem łysa, mam włosy do ramion.
Ale pasuje ci ta fryzura.
Dziękuję bardzo. I właśnie jeszcze wracając do włosów, co do goblin, e, co do stylu goblincore, e, bardzo fajne są takie rzeczy jak wolf cuty, takie delikatne mulety, tak.
Wolf cuty albo jellyfish cut trochę. A ja mam akurat takiego wolf cuta, gdzie ma z przodu dwa dłuższe pasma, trochę jak Aurora, więc takie też możecie i wtedy można warkoczyki z nich robić. Albo polecam też przy Goblin Core jakieś właśnie warkoczyki, albo nawet małe dready.
Tak właśnie. Mhm, albo nawet dredy.
Ja bym chciała kiedyś, ale...
Tak. Tak, jakieś pojedyncze, ym, fajnie też z jakimiś ym, koralikami, zaczepkami, tak, tak.
I w-, takimi do warkoczyków jakieś takie przywieszki.
Różne takie akcesoria też do włosów. Ym, chociaż ja ostatnio nie robię nic z włosami, to myślę, że zrobię sobie...
Ja robię, bo mam proste i muszę układać.
Ta. Ym, myślę, że po prostu sobie ym, zrobię dwa warkoczyki, a potem je tak ym, zaplączę y, jakby włóczką, tę muliną.
Muliną.
Ym, też można tak robić, jest dużo tutorialów na to na YouTubie i na Pinterestie też.
Na Pinterestie też macie.
Bardzo, bardzo, y, to też może być taka fajna goblinkorowa rzecz, jak dobrze dobierzecie kolory.
Powysyłamy wam nasze tablice, podlinkujemy wszystko, pamiętajcie o wszy- wszystko w opisie będziecie mieć. Jeżeli chcecie też Goblin Core y, trochę filmików, to polecam też filmik werafantastic, właśnie też o Goblin Core i też o Fairy Grunge'u tam ma, więc też możecie zobaczyć.
To też podlinkujemy.
No, przy okazji będzie reklama dla niej.
Tak.
I y, pod jej filmikiem też podlinkuję y, ten odcinek.
Sponsor us.
Więc y, no i myślę, że powoli będziemy kończyć. Jeszcze dodamy może właśnie o jakichś bluzkach, bo nie było. Y, oversize'owe jakieś tie-dye ja właśnie robiłam ostatnio. Mogę też nagrać filmik.
Też w odpowiednich kolorach.
No, mogę nagrać filmik, jeżeli tu będzie na przykład yy, <laughs> dziesięć łapek w górę na początku pod tym filmikiem, to wtedy nagram.
<laughs>
Zobaczymy, jak to pójdzie w ogóle.
Tak, a w ogóle to może jeszcze się tak bardziej rozwiniemy jako osoby, bo
Ja ogólnie piszę książki, ale na razie nie powiem, jak mam na imię i nazwisko.
Imię już wszyscy znamy, Jagoda.
Y, Ma,
<laughs>
y, no, ale na nazwisko, co prawda mam inicjały w moim kanale, więc ktoś... mm, Są literki, ale
Pewnie są ludzie, którzy się domyślą, bo na początku nasza widownia to będzie mama, tata, brat, siostra czy coś.
ciocia i tak dalej, żeby nam podwyższyć zasięgi, ale...
<laughs> Wykorzystujemy nasze rodziny. Co tutaj się dzieje?
Dokładnie.
Dlaczego my się do tego przyznajemy?
I sami z, sami z innych kont sobie będziemy lajkować.
Tak będzie.
Dokładnie. My jesteśmy okropne, wiem.
I będziemy się do tego przyznawać, bo nie potrafimy się pohamować, bo to tak nie działa, że po prostu...
I dziwne. My jesteśmy, my chcemy być y, uznawane za takie naturalne. Nie.
Tak, to nie będzie cenzurowane.
I robimy wszystko na spontanie. Tylko część wytniemy z tego podcastu.
Tak, jakichś takich cisz i w ogóle.
Lepiej tak.
Mm.
Albo początek, gdzie nie mogłyśmy <laughs> tego zacząć.
<laughs>
Dobra, to kochani chyba będzie...
A, jeszcze tylko ja się troszkę ten rozwinę.
A, dobra.
Jestem Zosia. Nie będę wam mówić, gdzie mieszkam, bo mnie napadniecie. Um, interesuję się rysowaniem i zmienianiem cały czas różnych hobby.
Ja mam trzy takie stałe pasje właśnie. Rysowanie, szydełkowanie i pisanie książek, a <laughs> Zosia to rysowanie.
Właśnie rysowanie nas bardziej tak łączyło, szydełkowanie też, chociaż ja później zaczęłam.
Później. No ja szydełkuję od sześciu lat, czy sześć, pięciu, sześciu, coś takiego.
Tak. Ja tak faktycznie szydełkuję to dwa lata. No.
No ja ogólnie no od dawna już szydełkuję, więc dobra.
Dobra, miałyśmy już kończyć. No, to w takim razie to pa pa!
To żegnajcie. Miłego dzionka i, i go, miłego goblinowania.